Czy Polacy zdołają wywalczyć cenne punkty w nadchodzących eliminacjach do Mistrzostw Świata? Zapraszam do oglądania wideo oraz do naszych artykułów, w których znajdziecie informacje o nowinkach w składzie i faworytach nadchodzących spotkań. Już w czwartek reprezentacja Polski prowadzona przez nowego selekcjonera Jana Urbana zmierzy się na wyjeździe z Holandią. Pomarańczowi będą zdecydowanym faworytem, a bilans ostatnich pięciu spotkań nie napawa optymizmem. Polacy tylko raz zdołali zremisować, a czterokrotnie musieli uznać wyższość rywala. Kolejnym, kluczowym pojedynkiem będzie niedzielne starcie z Finlandią przed własną publicznością. W pierwszym wyjazdowym meczu biało-czerwoni przegrali, dlatego aby zachować realne szanse na baraże, muszą teraz sięgnąć po pełną pulę. Zadanie nie będzie łatwe, ale tym razem to Polska uchodzi za faworyta. Na papierze dysponujemy znacznie mocniejszym składem. Pytanie tylko, czy uda się to potwierdzić również na boisku. Do kadry wraca Robert Lewandowski w roli kapitana, a także nieobecni od dłuższego czasu Kamil Grabara i Bartosz Kapustka. Jak myślicie, czy biało-czerwoni zdobędą cenne punkty w nadchodzących meczach?